Stop! W mniej niż minutę nauczę Cię wszystkich Insta Smoke na Mirage, a więc oglądaj do końca, zapisz ten filmik na później i prześlij go znajomemu, żebyś nie musiał robić wszystkiego sam. Zaczynamy od pierwszego respa. Ustaw celownik w tym miejscu i wykonaj jump throw, naciskając W. Kolejno przechodzimy do drugiego respa. Ustawiamy celownik w tym miejscu i wykonujemy jump throw, naciskając W. Resp trzy, celownik tutaj i znów naciskając W wykonujemy jump throw. Spawn cztery, celujemy w ten punkt i wykonujemy jump throw, naciskając W. Ostatni już możliwy insta smoke, celownik tutaj i jump throw, naciskając W. Jeśli podobał Ci się materiał, to zostaw follow na naszych socialach. Dla Ciebie to klik, dla VoFoxen to paliwo, żeby robić jeszcze więcej.